Witam. Lecimy dzisiaj. W ogóle zesrało się. Totalnie się zesrało, nie wiem dlaczego. Lag mózgu. Um, czekajcie. Muszę na chwilę podnieść komputer. E. Czemu on ma tu jakby kurz? Czy ja go włączyłem serio? Dobra. Aha, bo ja go właśnie postawiłem na myszce, czajcie? Ja go na myszce postawiłem. A ta myszka już pewnie nie działa. Znaczy na kablu od myszki, nie? Postawiłem jakieś trzy kilo na kablu od myszki. Może tyle mój komputer nie waży, nie? O właśnie. E, tak, trochę poleciałem, ale tylko trochę. Nie jakoś daleko poleciałem, że łopaniem. To, to mój komputer będzie mi podpowiadał coś. E, na przykład, bo nie wiem, wejdę sobie na sieć. Wejdę sobie na sieć w moim komputerze. Jest. I dobrze w ogóle lecę? No. Można tak powiedzieć. Piesek. Mój piesio. Kleo. Mój pies się nazywa Kleo. Tak. I zawsze szczeka, jak ktoś idzie po klatce. Zawsze. Chyba nie ma takiego dnia, gdyby on nie szczekał na klatce. Pies. Piesku, chodź. Na razie nie ma co robić, nie? Bo lecimy po prostu.
Czekajcie, wpiszę sobie. Jezus, jakie to jest... Jezus, bo coś się tu... Albo się włącza to. Jak zwykle Discord, nie? Bo co by innego się włączało. Wyłącz się, bo mi lagujesz cały komputer. Jeju! Ty mi psujesz komputer. Ląduj. Czekaj. Okej, takie coś. E. Lecimy po naszego Dinopithekusa. Więc jestem tu, zapamiętajcie to, jestem tu. Jestem tu teraz. Haha. <coughs> Oła. Mnie brzuch boli jak kaszlę, nie wiem. No bez kitu, mnie brzuch boli jak kaszlę. Nie szczekaj.
Przestań szczekać. Wspomniałem, że to się nagrywa przez chwilę. No stój. Pterek chce, żebym ja tu umarł chyba. Mój pies też. O, no nie, no jak to mnie boli. Em. Spino leci. No nie gadaj tyle, chyba że chcesz być martwy. Pteranodoni.
Mhm. Mhm. Flapta łaptą. Fapta raptor. Oswajmy go. Później. O, słyszę to. Poczekam. Patrzcie, to jest jak nie biegnie, a to jest jak biegnie. Prawie nie ma różnicy, widzicie to? Ciągle klikam. To prawie nie ma różnicy. Już jesteśmy coraz bliżej. A, walnąłem się! Kurde, nie, no, ała. Kurde, nie, ała. Dobra, nieważne, już jesteśmy. A patrzcie, ani się prawie nie ruszyłem, widzicie? No. Jak ten pterek będzie tak dalej leciał, to nigdy tam nie dotrzymy. Prędzej ten Dinopithecus tam zginie. Jezu, Pterek, ty wszędzie znajdziesz miejsce na wylądowanie. Wszędzie. Nawet na głowie Bronto. Więc ja kiedyś jak leciałem i mi Pterek wylądował na głowie Bronto, czajcie, i później spadł i umarł.
Jezu, no chciałem go zbagować. Już sam nie wiem, czy ja, czy ja sprintuję, czy nie sprintuję. Zbaguję to dilo. Chciałem je skrzydłami zbagować. Lecimy? Kurde, boję się. Dobra, uwaga. One, two, three, go. Jakby co, to Pterek znajdzie miejsce na lądowanie, nie? Ile? Dobra, dolecę na luziku, nawet mogę dodać poziom. Uwaga. Będę jeszcze szybszy. Au, au. Okej. Lecimy dół. Uwaga. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Coś tu jest, nie wiem co. Uciekam, uciekam.
Moradobs. Dzień dobry, panie Moradobzie. Tu jest pan Moradobs. Pan Moradobs jest bardzo dobry. No start. Ej, pamiętacie, gdzie ja go zostawiłem? Właśnie chyba gdzieś tu. Chociaż nic nie widzę. Zgorbiona widzę. Proszę pani. To się nazywa fart. Mhm. Widzieliście, co tam stało? Czy nie? W sumie to jest nawet chyba lepsze od Wyfy. Ziomek! No, zmienił się w kamulca. W kamulca się zmienił, to już wiecie, co to był. Ha! Kamień. Tylacaleo. Fajnie. Te tajle coraz bardziej są dziwne. Pegomastax. Cicho bądź. Szukamy go? No bo umówmy się tak, że jak znajdę tego Klausa Raptora, to mogę dać sobie jednego Jedną rzecz, która by mi bardzo pomogła w szukaniu Dinopithekusa, ok? A widzę. Widzicie go? No, już poleciał, ale jest koło tego obelisku tam. Tam jest koło tego obelisku. Widać go? Chyba już nie, nie. Ale znalazłem. Moja jedyna pomoc. To na pewno był on. A nie, tam jest! Widzicie? Tam chyba. Chyba już nie wiem sam. Hm. Albo tu. Już sam nie wiem i niech mój pies nie szczeka. Bardzo cię proszę, piesku. Najlepiej koło Torni Dragona wylądować. Nie no, Pterek, jaki ty jesteś piękny. Nie, stój! No, Pterek ma pięć zawsze, nie? Święty Mikołaj. I to jest ta rzecz, która by mi pomogła. Pterek teraz, nie. No niech najlepiej, niech nie wsiądę na ciebie w ogóle. Um, ta muzyka w ogóle. Jezu, że tu nie... <coughs> Że w tym arku nie ma żadnego lokalizatora dingów. Nie ma, bo po co? Ten ark jest naprawdę.
Ja naprawdę już odechciała gra grać w tego arka przez ten... to. Giga, no to... Podlecę do Giga, no to... Nie, to są te Amargazaurusy. Czekajcie chwilę. Jestem tu bezpieczny. Sneaky peeky. Chyba. Poczekajcie. No bo to, albo to inaczej. To będzie koniec odcinka. Nara, padem.